Blockspace kropka p l, portal społecznościowy sympatyków kryptowalut. Cześć, ja nazywam się Kacper Juraszek i witam Was na kanale BeInCrypto Polska. Dzisiejszym partnerem odcinka jest Blockspace kropka p l, portal społecznościowy dla sympatyków kryptowalut. Dziś przedstawię Wam szybkie skróty najświeższych wiadomości ze świata krypto. Nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania. Uber rozważa wprowadzenie kryptopłatności. Dyrektor generalny giganta ride-sharingu Ubera powiedział, że firma rozważa możliwość akceptowania kryptowalut jako formy płatności. Z całą pewnością nie wprowadzi jednak bitcoina do swojego bilansu. MicroStrategy planuje pozyskać kolejne sześćset milionów dolarów na zakup bitcoina. Firma MicroStrategy ogłosiła wczoraj, że planuje pozyskać dodatkowe sześćset milionów dolarów na zakup bitcoina. Indeks N F T CryptoPunków zintegrowany z SushiSwap jako tokeny PUNK. CryptoPunks to obecnie jedna z najgorętszych rzeczy na rynku tokenów niewymienialnych. Nowy indeks dla pikselowanych tokenów został teraz włączony do wymiany SushiSwap. PancakeSwap dołączył do czołówki DEXów. PancakeSwap, zdecentralizowana giełda zbudowana na Binance Smart Chain, odnotowała wczoraj czterysta milionów dolarów wolumenu obrotu. To spowodowało, że stała się drugim co do wielkości DEXem na świecie. Firma Ribbon Finance wprowadza na rynek produkty strukturalne DeFi. Najnowszym dodatkiem do rozwijającego się świata zdecentralizowanych finansów jest platforma, której celem jest ograniczenie wyłudzania zysków poprzez oferowanie produktów strukturyzowanych. Amerykanie, którzy zainwestowali czeki stymulujące w bitcoina, zarobili sześćset procent. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego roku amerykański rząd rozdał obywatelom czeki stymulujące o wartości tysiąca dwustu dolarów. Ci, którzy zainwestowali te pieniądze w bitcoina, bez wątpienia mają powód do radości. Dziś wartość inwestycji to ponad osiem i pół tysiąca dolarów, co oznacza sześciusetprocentowy zwrot w ciągu niecałego roku. Jeszcze lepiej wyszli na tym inwestorzy, którzy weszli w Ethereum. Tacy Amerykanie zarobili ponad tysiąc procent. Miami oficjalnie rozważa inwestycje w bitcoina. Rada Miejska Miami przyjęła dziś rozporządzenie, zgodnie z którym rozważy możliwość zainwestowania rządowych funduszy w bitcoina. Pomysł ten został zainicjowany przez burmistrza Miami, Francisa Suareza, który chce, aby miasto stało się liderem rozwoju technologii finansowych. Mark Cuban. N F T zmieniają reguły gry. Mark Cuban, miliarder, inwestor, pojawił się niedaw-, w niedawnym podcaście na blogu o zdecentralizowanych finansach The Defiant, gdzie obszernie mówił o tym, jak jego spojrzenie na kryptowaluty ewoluowało w czasie wraz z rozwojem technologii blockchain.
To wszystko w dzisiejszym odcinku. Rozwinięcia wszystkich newsów znajdziecie w linkach w opisie filmu. Serdecznie zapraszam Was na naszego Telegrama, gdzie możecie przedyskutować o najnowszych wydarzeniach wspólnie z naszą społecznością. Zapraszam również na kanały Majka Satoshiego i Krypto Ekipy, gdzie znajdziecie dużo ciekawego i wartościowego kontentu o krypto i blockchainie. Jeśli mój film Ci się spodobał, zostaw po sobie ślad w postaci łapki w górę i komentarza. Subskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco. Hej!